Przywołajcie konie u siebie. Jakie cipy. Chodź, będziemy im klaskać. Nie, cofaj, cofaj, cofaj. Zobacz, ilu jest, ja pierdolę. I klaszcz, klaszcz, Efendi, klaszcz, to ważne.
Nie, nie, dobra, nie chcę się.
Tak, dobra.
To ważne.
<laughs> No zobacz, jak gonią, widzisz?
No widzę, widzę. O, będą wpadać.
Dobra, szykować się. Jest łazić z koni. Konkretna ekipa chyba wpadła, to jest Max taką jak się nie mylę.
Bijemy się z respem czy bez respa?
Tutaj są. Można wypuszować chwilę, dawajcie. Chwileczkę, bo jeszcze są rozjebani. Dawajcie, dawajcie, dawajcie.
Łupcie, łupcie póki można.
Ej, spierdalają. Zostaw go, Serkos. Ej, nie, można lutować, to easy, kurwa, zajebaliśmy ich. Kurwa, pouciekali, jakie pizdy.
Oj, kolego, nie uciekniesz tutaj.
Lutować ich, lutować.
Kurwa, nie lutujcie, a dobra, chuj.
Zero lutować to
Nie, no ogólnie tak, y, lutujemy wszystkich i wszyscy lutują nas, ja to już napisałem.
Sie siedmiu spierdoliło.
Nie opłaca się wody, co? Już, już zobaczyliście, zobaczyliście, że nie są tacy łaskawi jak wy.
Ale Ksero wziął za
Na górze dwóch, no.
Ośmiu uciekło gdzieś tam.
No jakie cipy, nie? Przecież by mogli nam najebać.
Trzech na górze.
Na, na moście mam, na moście mam
Ilu?
pięciu.
Chodźcie do Gonza, podjąłeś walkę?
Mhm.
Dawajcie do Gonza.
Się, bo, życie ucieka szybko, kurwa.
Gonza na tarczy.
Padł.
Tak? Dobra, biegamy.
Późno.
Trochę się za daleko wy, wysunąłeś, Gonza, ale dobra, walczymy. Dawajcie na most szybko.
Kurwa, żeście podjęli.
A wy ich łapcie, bo już zaraz będą spierdalać. Nie, oni będą cipy są. Kto to jest? Greedy Hamster. Mistrz, kurwa, zleceń dziwerowy książę. O kurwa, Galiant, Herfranek. Do, dojeżdżają. Jak...
Uważaj, uważaj, Beren.
Dobra, wstawać, wstawać, wstawać. A nie, dobra, to lutuj, Jakubek. Lutuj, lutuj, lutuj. Dajemy radę.
Przerwą.
Dobra, wstawaj, Jakubek, wstawać i walczymy.
Uwaga, uwaga.
Nikt nie lutuje, teraz walczymy, skupić się. Do prawej, do prawej dociągnąć. Do prawej.
Nie mam stamy.
I puszujemy.
Byli nas.
Dawaj, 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 kurwa, uciekamy.
Ja nie mogę, nie mam staminy.
Musimy wrócić do Lightone, bo nie możemy bijemy wszyscy, jeżeli nie zrobimy. Schować broń, wtedy szybciej biegniecie dalej. Dobra, tylko szybciej biegniecie.
Ja nie miałem staminy, więc nie miałem, nie miałem szans uciec.
Dobra, Lightone kit. Jebani. Dobra, ale biegniemy do kitu, wtedy jeszcze obrony. Kto padł, lepi się na Lightone. Slalomem wiatr robi zygzaki, macie być w kipie. Nie pomożemy wam, jeżeli was złapię. Ciekawe,
No oni spierdalają, ty. Ale debile.
Jakie pizdy, to dwudziestu jest do chuja.
To po prostu opadł. Nie spoko.
No to nic nie zabrał. Można tak Tak, to ci są bez honoru tam żadnego.
Lepiej nie, bo zaraz się zrobi chuj.
No mocno, no tutaj maksymalnie stoimy.
Przejdą, boję się, czekaj na
Ale kurwa, jakie dwa Prawa strona, zobaczcie, będzie łatwo.
Oni czekają, oni czekają, uciekajcie stąd, bo oni zaraz jadą nas.
Chodźcie do kipa, nie dajmy im atencji, wiecie co. Nie dajmy im atencji, idziemy do kipa wszyscy. Bo oni jak nas widzą, to oni się cieszą, kurwa, mywają ogonki i będą tam stać, bo nas widzą. Do kipa. A już idą, mówiłem. Sobie na lepkę wypiję.
Dobra, no i bronimy. Konkretna ekipa, chyba Senpai jest. Ta, Senpai jest.
No.
O kurde, no.
Dobra, bronimy, chodźcie.
O!
O, mogą wjechać.
Na luzie.
Wjadą, będzie lipa, trzeba ich jak najszybciej roztłuc.
No. Dobra, tarcza jakaś im padła. Kto ma połowę, ten cofa. Musicie być yy, zdolni do walki, jak wiecie.
Tak, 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 tak.
Zjadą.
Wymieniać się musimy, wymieniać się, nie?
Tak, połowa i macie regać.
O kurde.
Ale im zajebałem.
Nie no.
Wrota padają.
Starajcie się tak manewrować, żeby też jeden drugiego.
Mike będziesz blokował zaraz.
Idziemy na, idziemy na górę? Czy jak?
Nie, wrota padną, Mike będzie blokował. Gonzo, cofnij, cofnij.
Ja muszę się podleczyć.
Gonzo, kurwa, dupy dałeś teraz. Mówiłem, po co wychodzić z tej ekipa, nie było sensu.
Mamy jakiegokolwiek medyka?
No nie właśnie,
Dobra.
Nie.
A jakby skoczyć im na plecy?
zaraz się wyjebie. Mike, dawaj, dawaj, teraz Mike, blokuj, blokuj, blokuj. Senpai zaraz się wyjebie.
Wyjebał się.
Senpai leży.
Leży.
Jakubek, cof, wpuść go Jakubek, Jakubek.
Można...
Efendi, cofnij, Jakub... Dobra.
Cofnąłem, cofnąłem, cofnąłem. Sorry, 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 sorry.
Dobra, i Mike trzyma. Zajebałeś się, Efendi, teraz ty.
Sorry, sorry.
Dobra.
Zajebałem się, sorry, dobra.
Dobra, dobra.
Ja nie jestem medykiem, Gonzo, może się zresp tutaj po prostu.
Bym puszował, ja bym puszował to
Podniesi senpaja.
Dobra, nie żyje znowu.
Leży, leży, leży.
Nie mam tarczy, zmiana, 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 Jakubek zmiana, albo ktoś.
Gonzo, res się tutaj.
Nie mam. Albo dobra, mam tarczę, czekaj.
Modliszka, ja bym, ja bym to puszował, ja bym to puszował.
Dobra. Wypuszować ich, Jakubek dobrze mówi, dawajcie.
Push, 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 push.
Już są na wyjebaniu.
Oni leżą, oni leżą.
Easy, dobra, już będą spierdalać, dawać ich. Turururu. O, zajebał mi Shieldbasha, głupi chuj. No i ładnie.
Kurwa.
Kurwa, jakiegoś, no.
Szybka akcja.
Raz, dwa, trzy. Jeszcze pouciekało w chuj, wiecie.
To nic nie ma.
<laughs> Jeszcze uciekli, kur... A pierdolę.
Raz. No ładnie.
A ilu nas tu? Patrzcie, ilu nas jest tylko. Wiesz,
Trzynastu zaje-, trzynastu zajebaliśmy.
Szkoda, że uciekli.
oni, oni jakby, oni jakby weszli tutaj, to by nas poskładali.
O. Na luzie.
W sensie jakby, jakby się wjecha, jakby wjechali w nas.
O, zabiliśmy trzynastu, ilu nas tu jest? trzy, sześć, siedem, osiem nas tutaj jest. A z czego zabiliśmy trzynastu, a weźcie jeszcze pod uwagę, że trzech widziałem jak spierdala, a wiecie co jest najlepsze? W trakcie walki jeszcze z trzech spierdoliło, nawet nie wchodziło.